Dzień dobry. Dzisiaj na przykładzie kompostownika wyjaśnię Wam, co to jest ciąg przyczynowo-skutkowy. Takie naukowe powiedzenie. <laughs> Nie no, poważnie. Ciąg przyczynowo-skutkowy, czyli jeśli jest jakaś przyczyna w przeszłości, to w przyszłości mamy skutek tej przyczyny. I wytłumaczę Wam, jaki ciąg skutkowy osiągnąłem od gwoździ do kompostownika i to wszystko trwało dziesięć lat. Naprawdę. A wytłumaczę Wam to w jedną minutę. Uwaga. To mamy kompostownik. I ten kompostownik będzie, jak pamiętacie, obudowywany paletami. Żeby teraz mieć palety, trzeba się dostać tam, do obory. Do, dokładnie do strychu obory. I tam jest ukryte, schowane jakieś piętnaście palet, które idealnie pasują mi tutaj na ten kompostownik. Może nie idealnie, bo są, bo są za niskie, bo to są siedemdziesięciopięciocentymetrowe, ale dobra, na początek zrobimy z takich. Pierwszy kompostownik, zobaczymy, czy jest za niski, czy za wysoki, czy będzie się dobrze przerzucać w kompost w takim kompostowniku, bo tak pomyślałem, że jeżeli będzie wyższy kompostownik, no to może być ciężko przerzucać to, co jest na dnie, tam wtedy będą zachodziły procesy beztlenowe, a zupełnie nie o to chodzi w kompostowniku. Kompostownik powinien być dobrze przewietrzony i raczej wszystkie procesy tlenowe powinny zachodzić. W ten sposób powstaje właśnie próchnica. No dobra, ale musimy się dostać tam. Czyli mamy tutaj jakieś dwa i pół, dwa osiemdziesiąt. Potrzebna jest drabina. Dobra, od kompostownika przeszliśmy do palet, przeszliśmy do strychu nad oborą, przeszliśmy do drabiny. Już ciąg pewien widzicie. Jest przyczyna, jest skutek. Właściwie kompostownik jest skutkiem tutaj, bo... Ale dobra, inaczej. Jest drabina. Jest drabina, czyli dostajemy się do strychu, do strychu obory. Ale drabina jest zepsuta. Dokładnie, jest popękana, więc potrzebujemy ją naprawić. Żeby ją naprawić, potrzebne są oczywiście narzędzia. Już mam to, co potrzebne. Potrzebna jest deska, która pójdzie na wymianę do tej deski. Jeszcze myślę nad innymi sposobami. Ale tak, nie mam innej drabiny. Hmm, tylko ta jest odpowiednio wysoka. Nie mam innej możliwości dzisiaj, więc zanim kupię nową drabinę albo zdobędę nową drabinę, albo chociaż pożyczę, to muszę naprawić tę, żeby cokolwiek zrobić. Więc dobra. Kompostownik, palety, strych w oborze, drabina, zepsuta drabina, potrzeba naprawienia. I kiedyś, bardzo dawno temu, Pomyślałem sobie dokładnie dziesięć lat temu, jak mieszka- zamieszkałem w moim poprzednim domu, pomyślałem sobie, że fajnie by było wszystkie jakieś gwoździe, śrubki i tak dalej pozbierać i posegregować do jednego pojemnika. Znaczy do różnych pojemników. I te gwoździe przeleżały tam dokładnie dziesięć lat. Nieużywane, niepotrzebne, lekko już przyrdzewiałe. Dzisiaj się przydadzą. Ciąg przyczynowo-skutkowy dziesięcioletni. Na przykładzie kompostownika. Taki crazy wywód dzisiaj, ale przynajmniej jest wesoło. Dobra, biorę się za naprawianie drabiny. Ta drabina to chyba nie raz już była naprawiana. Nawet tam widzę jakieś deski meblowe użyte. No dobra. Tak czy śmak, stara deska już się nam nie przyda. Jest wystarczająco spróchniała. No, porządne gwoździe. Moje aż tak długie nie są, więc wykorzystam jeszcze te. A znacie tę piosenkę? Moje nogi pachną cudnie, rano, wieczór i w południe, a najbardziej pachną latem, aromatem leśnych ziół. Kto powącha moją nogę, ten upadnie na podłogę. Kto powącha obie nogi, ten nie wstanie już z podłogi, hejże hej. Nie wróżę tej drabinie długiej przyszłości, ale póki co musi jeszcze dzisiaj wytrzymać. No muszę te palety zdjąć. A jest ciekawie, bo tak. Tu jest już mocno spękana, ale ma poprzeczkę spod spodu. Tutaj jest już w ogóle spróchniała. I poprzeczka spod spodu też widać? Słabo widać. Poprzeczka spod spodu też pęka. Dobra, dam deskę od zewnątrz. Także to jest takie łatanie, ale czasem nie ma innego wyjścia.
Trochę za gruba ta deska. Zdecydowanie jest za szeroka. Może i byłaby mocniejsza, ale nie ma sensu aż takiej szerokiej tutaj dawać. Dobra, idę poszukać węższej. No dobra, udało mi się znaleźć cieńszą dechę. Cięż, cieńszą, węższą, bo chodziło o to, żeby była jak najgrubsza. Musimy objąć to złamanie i to złamanie. I oby następnych złamań nie było. Takie łatanie dzisiaj, ale... No i to jest właśnie ten fragment złamany i ta cała konstrukcja się tam mocno rusza. No dobrze, ale dzięki temu naprostujemy tą drabinę. Tym razem gwoździ dam więcej, żeby w wielu miejscach trzymało. No i spróbuję użyć tych grubszych, które tu były też. O, wykorzystamy dziury, które są, żeby nie uszkadzać deski nowymi dziurami. O kurde, obiad idzie. Jak się cieszę. Córa mi obiad przyniosła. Widzicie, zanim obiad do mnie dotrze, to z obiadu jest już tylko połowa obiadu. Ktoś go obrzępolił po drodze. Ale zamawiałem z podwójnym serem, więc jest z podwójnym serem tym razem. Mmm, no dobra. A kawa? Zbożową kawę poproszę. Obiadek. Niam. Właśnie tak to jest w czasie robót tutaj przy przeprowadzce. Mm, przy całym tym szykowaniu wszystkiego, że mamy właściwie kuchnię jeszcze nieprzygotowaną. Dopiero dzisiaj skończyłem skręcać szafki i I w tej chwili Agata z moją córą e, ustawiają wszystko. Wreszcie do szafek e, są już umyte, czyściutkie, ustawiają, będą blaty wreszcie robocze, więc wreszcie będzie można porządnie zjeść, robić sobie soki codziennie, sałatki, warzywka, owoce, tak jak lubię. Bo pieczywo i nabiał niekoniecznie. Lubię, ale nie jest to najzdrowsza forma, więc raczej u nas jest wyjątkiem. Oczywiście mięsa w ogóle, żadnego. I tak jest super, bo strasznie do... strasznie, bardzo dobrze. Poprawiło mi się zdrowie, odkąd zacząłem regularnie jeść bardziej surowo, mniej przetworzone. Już nie wspomnę o tym, że zrzuciłem dwadzieścia kilogramów w cztery miesiące. Ale o tym zrobię zupełnie osobne filmiki, więc będę mówił. Ale to tak przy przerwie obiadowej troszkę wam opowiedziałem. No, Przynajmniej nie będę się bał wejść na tą drabinę, bo wcześniej to miałem lekkie opory. Te gwoździe to pamiętają czasy komuny, podejrzewam. Podobnie jak ta drabina. Gdzieś mam większy młotek. Tutaj delikatnie pęka deska, więc nie będę bił. Nie będę jej bił, jeszcze by się na mnie obraziło. Dobra, zrobimy test wytrzymałościowy. Test wytrzymałościowy zrobię na ścianie, na której mam już... E... O! Tam mam się udać. Tylko jakby tutaj podnieść aparat, żeby wam to wszystko pokazać pięknie. A tam w tle to taka wygódka. Strach tam wejść w ogóle. Kiedyś pokażę, bo będę jeszcze film robił, jak będziemy pokazywać wszystkie pomieszczenia gospodarcze, to tam też zajrzymy. Przerazić się można.
O, kawa przyszła. Mm, dziękuję. Jak prawdziwy rolnik teraz. Kawa w polu. Dziękuję, dziękuję. Mo- możesz odejść. Niesłodzona. Dobrze. O, tu będzie. Mam nadzieję, że to się nie rusza za bardzo. Będzie miejsce na kawę. Dobra. Bierzmy się do roboty. Się okaże też, że teraz ta strona wytrzymała, a ta pierdyknie zaraz. No chociaż to też już była łatana, wzmacniana, zobaczymy. No. Jest git. Mm. Dobra. Tyle co trzeba. Drabina wytrzymuje. Naprawione. Dzień dobry pani. Tu, tu się mówi do się, tu, tu się, się kameruje się. To grabie były. Słuchaj, ja bym zrzucał, bym zrzucał palety, byś łapała, dobra?
Pewno.
O, Brunhildo, czegoż tu nie ma. Pożegnam się z wami na chwilę, muszę skołować jakiegoś sznurka. Najlepiej z jakimś hakiem i będziemy spuszczać palety z góry. Dźwigu tu nie ma. Żurawia też nie. Znaczy są żurawie, czasami gdzieś tu łażą po polu, ale nie pomogą. <laughs> Kawa. Zaskakujące, że tej prawdziwej kawy nie pijam. W ogóle. Nie ma potrzeby. Po kawie usypiam. Ale zbożowa jak najbardziej. Bo to jest tak, jak ludzie wypiją kawę, to nie mogą usnąć. A ze mną jest odwrotnie. Jak usnę, to nie mogę wypić kawy.